Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do przyjęcia Słowa Bożego na piątą niedzielę zwykłą w ciągu roku. Sięgamy do tekstów Pisma Świętego. Pierwsze jest z księgi proroka Izajasza. I czytam: tak mówi Pan. Dziel swój chleb z głodnym, do domu wprowadź biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziej i nie odwracaj się od współziomków. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Sprawiedliwość twoja poprzedzać cię będzie. Chwała Pańska iść będzie za tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, a On rzeknie, oto jestem. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie. Jeśli podasz twój chleb zgłodniałym i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Prorok Izajasz <clears throat> wskazuje na te cechy, które wyróżniają człowieka w tym świecie. A więc cecha dobroci, cecha mądrości, cecha sprawiedliwości, pomocy, służby. I nazywa to drogą światła. Drogą światła przez dobre uczynki. Ten temat podejmie także Pan Jezus, wskazując, kiedy nasze życie jest w świetle, a kiedy jest w ciemnościach. I Jezus rzekł do swoich uczniów, czytam: wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Pan Jezus tutaj odwołuje się do obrazu tego codziennego naszego życia. Mówi, wy jesteście solą ziemi.
Wiemy, jak sól jest potrzebna do przyprawy w kuchni, jak nadaje smak potrawom, ale jednocześnie jak zabezpiecza te potrawy przed zepsuciem. I Jezus używa tego obrazu, aby podkreślić, że chrześcijanie, szczególnie chrześcijanie, mają być jak ta sól, która chroni świat przed zepsuciem, przed demoralizacją, przed upadkiem moralnym, przed permisywizmem, wszelkimi wynaturzeniami. Czyli chrześcijanie mają być tymi, którzy nadają wartość temu ludzkiemu życiu, są takim drogowskazem do życia w prawdzie, w świętości, według Bożego prawa. Jednocześnie przywołuje obraz światła. Mówi, wy jesteście światłem świata. Ważna metafora. I mówi, nie może się ukryć miasto położone na górze. No, z daleka je widać, jest jak gdyby punktem odniesienia, punktem orientacyjnym. Chrześcijanin ma być takim właśnie punktem orientacyjnym jako świadek, jako uczeń Jezusa Chrystusa. Ma pokazywać na to, co jest prawdziwie w tym świecie, obiektywnie dobre, co jest wartością ponadczasową. Ma być tym, który jak gdyby odbija światło i miłość i mądrość Jezusa Chrystusa. Bo Jezus sam o sobie powiedział: ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. A więc tylko idąc za Jezusem, naśladując Jezusa, wpatrując się w Pana Jezusa, żyjąc w przyjaźni z Nim, chodzimy w świetle. Tu nie chodzi o światło fizyczne, ale to światło duchowe, światło moralne. Tu chodzi o to wewnętrzne zjednoczenie z Panem Jezusem, aby być jak Jezus, bo On jest prawdziwym wzorem naszego życia. I Pan Jezus mówi, tak niech się wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. A więc to światło przejawia się w mowie mądrej, w słowach, w czynach, w postawie, w moralnym postępowaniu, czyli wynikającym z Ewangelii, z wierności Bogu. I sięgamy też do świętego Pawła z listu do Koryntian. Czytam. Bracia, przyszedłszy do was, nie przybyłem, aby błyszcząc słowem i mądrością głosić wam świadectwo Boże. Postanowiłem bowiem, będąc wśród was, nie znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I stanąłem przed wami w słabości i w bojaźni i z wielkim drżeniem. A mowa moja i moje głoszenie nauki nie miały nic uwodzących przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej.
Święty Paweł tutaj też podkreśla, że on sam dla wspólnot jest takim przykładem, jak naśladować Jezusa Chrystusa, jak z Nim związać swoje codzienne życie, jak uznać Jezusa za Pana i jedynego Pana, bo sam Jezus nie szukał chwały tu ziemskiej, ale się uniżył aż do tego haniebnego czynu, jakim była śmierć na krzyżu, straszna i okrutna. I święty Paweł mówi, że on odwzorowuje to życie Pana Jezusa w tym uniżeniu, w tej służbie, w tym poświęceniu. I dalej pisze, że mowa moja i moje głoszenie nauki nie miały nic uwodzących przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Tak, tu jest właśnie nasze dobro najwyższe, moc Boża. Podobać się Bogu, wypełniać Jego świętą wolę, szukać tej mądrości, która pochodzi od Boga, prawdziwa, która wzbogaca człowieka i czyni go nowym stworzeniem. Jednocześnie czyni go zdolnym do przemienienia tego świata w duchu Ewangelii, Bożej prawdy. Kto przyjmuje Ewangelię, dosłownie nią żyje, staje się bogaty wewnętrznie w człowieczeństwie, a jednocześnie później przemienia ten świat w duchu wartości chrześcijańskich, które czynią to wszystko pięknym, dobrym i właśnie służącym ludziom. Zapraszam na Eucharystię, by ona była dla nas źródłem takiej wewnętrznej odnowy i zjednoczenia z Jezusem, byśmy później przemieniali ten świat, byli dla tego świata też tym światłem, jak gdyby tymi świadkami, jednocześnie tymi twórcami prawdziwej kultury i cywilizacji, która służy człowiekowi. Szczęść Boże.